Witam Was serdecznie w chyba już ostatnim filmiku dotyczącym urządzania naszego mieszkania. Ostatni odcinek jest o balkonie, czyli o rzeczy czy pomieszczeniu, które musiało czekać na lepsze warunki pogodowe niż jesienno-zimowe, aby zostać w pełni wykończonym. Także zapraszam Was do oglądania. W końcu nastał ten moment, kiedy mamy ładną prognozę pogody na następny praktycznie tydzień, więc ja zabieram się za mycie balkonu. Widzicie, że balkon jest drewniany i ma tendencję do nabierania mchu na bokach, ponieważ nie jest, no, od paru lat nie był olejowany. <laughs> Budynek ma pięć lat i e, tutaj poprzedni ludzie, którzy mieszkali w tym budynku, nie olejowali go najprawdopodobniej. Więc będę teraz to wszystko szorowała. Muszę oczywiście usunąć jeszcze stąd te wątpliwej urody mebelki. <laughs> Na razie jeszcze mamy te, ale będą wymienione. Będę to szorowała e, taką szczotą, to nie jest zmiotka, to jest taka szczota do szorowania właśnie balkonów. Tu mam rękawiczki, tu mam już zrobioną wodę z takim płynem do parkietów i tym to będę myła. Tu mam też stary ręcznik na wypadek, gdyby był potrzebny. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze, ale może trzeba będzie zbierać część rzeczy taką, takim właśnie ręcznikiem czy ścierą po tej szczocie. I jak to wszystko wyschnie, myślę, że za około dwóch dni poolejujemy to pierwszą warstwą, damy temu z powrotem wyschnąć pewnie około jeden dzień i poolejujemy drugą warstwą. Także ja zabieram się do działania. Balkon mamy umyty, zajęło nam to cztery godziny we dwójkę, <laughs> to był dramat. W każdym razie jest całkowicie inny kolor, jak widzicie. Wcześniej był taki szaro-zielony, teraz jest w stronę żółci. Wiem, że fatalnie te deski wyglądają, bo one są suche, one muszą się naolejować. No ale jeszcze jest gdzieniegdzie sporo wilgoci, także zostawimy to na pewno na ten jeden dzień. Ma być ładna pogoda, jutro po pracy będziemy olejować, a wcześniej trzeba jeszcze go zamieść, odkurzyć ze wszystkich pyłów. No i wtedy pójdzie olejowanie, pierwsza warstwa wycieranie szmatką, druga warstwa wycieranie szmatką <laughs> i można urządzać balkon. No, jestem zadowolona z postępów, aczkolwiek była to chyba najcięższa praca domowa, jaką kiedykolwiek wykonywaliśmy, naprawdę. Wykonywaliśmy już, myślę, że więcej niż średnia <laughs> ludzi w naszym wieku. Mamy już drugi dzień, podłoga schła całą dobę i nie wiem, czy widzicie, ale na niej się zbierają takie, czy zebrały takie drobne farfocelki od tego, co zdrapywaliśmy, i te farfocelki są częściowo ze szmatki, częściowo z warstwy tego brudu i to nie chciało tak normalnie zejść, za to dobrze schodzi, jak jest wysuszone i jak się to przejedzie taką zmiotką, więc to mamy teraz zamiar zrobić, jesteśmy już po pracy i przejedziemy to zaraz zmiotką, żeby je troszeczkę tak podważyć, później odkurzymy odkurzaczem i zabieramy się za pierwszą warstwę olejowania.
Powiem Wam, że na drugą warstwę to nam tego oleju nie starczy. <laughs> Starczy raczej dokładnie na jedną i to przy oszczędnym użytkowaniu. Ale to drewno jest strasznie suche i strasznie dużo pije i strasznie wielką to robi różnicę. Zobaczcie, jaka jest różnica. To są deski umyte, więc jest oczywiste, że one są wysuszone i spragnione, ale żeby aż tak, to naprawdę. Ja kupiłam odcień naturalny, ciemny i początkowo się przeraziłam, że jest strasznie ciemny, bo tak on wygląda, ale myślę, że finalnie to jest dokładnie ten kolor lub bardzo zbliżony kolor do tego, jak tutaj powinno być i jak było wcześniej, zanim te, te dechy po prostu wyschły na, na śmierć, omszały i, i dostały różnych innych dziwnych, brzydkich odcieni. Jestem naprawdę mega zadowolona i powiem Wam, że ta robota jest tak przyjemna przy tym sprzątaniu, że ja się wręcz z Tomkiem biłam o to, żebym już mogła robić swoją część. On zaczął tam te dechy zewnętrzne i później przejęłam w pewnym momencie i naprawdę bardzo przyjemnie się to robi. Po całej nocy wsiąkania kolor tej podłogi jest zdecydowanie jaśniejszy niż był wczoraj wieczorem przed pójściem spać, bo wiadomo, że na początku jak jest naolejowany, to jest dużo ciemniej. I co, wytarliśmy nadmiar tego oleju szmatką i podłoga jest gotowa do dalszego użytku, także w następnych częściach zobaczycie już prawdopodobnie jakieś meble i roślinki. Jeżeli chodzi o postęp balkonowy, to przyszedł czas najwyższy na kolejny etap mycia, ale tym razem będzie to mycie mebli, które już częściowo do nas doszły, i mycie barierek, a także jakieś wstępne już organizacje kwiatowe, bo część kwiatów i donic już do nas doszła. Także ja tu nie wnikam w szczegóły, bo o szczegółach też mówiłam we vlogu na bieżąco, ale <laughs> melduję, że nadszedł czas na, na kolejny etap, taki, który daje takie fajne i widoczne dość szybko efekty, także takie etapy lubię. Jest trochę zimno na dworze, ale mam nadzieję, że jakoś to przeżyję, że uwinę się szybko, później wejdę pod gorący prysznic i że będę żyła bez żadnych skutków ubocznych. I wszystkie meble mamy już umyte, wyschną porządnie, to po południu, po lunchu będę je olejowała. I jak mówiłam, te będę olejowała bezbarwnym olejem, a tu widzicie, jak to jest zrezane, to będę olejowała tym samym olejem, którego użyliśmy do podłogi. On jest ciemniejszy i mam nadzieję na wyrównanie tego kolorytu. Mamy trzy meble z tej serii. Jeden jest straszny, <laughs> drugi jest straszny i trzeci jest w całkiem dobrym stanie, ale też go zaolejuję. Te dwa krzesła pójdą do piwnicy, one będą takie zapasowe, jak będzie jakaś większa balkonowa imprezka. Natomiast to zostanie jako stoliczek kawowy, który będzie stał przy meblu, na który jeszcze czekamy.
I tu mamy zapasowy stary stół biały, który pójdzie też do piwnicy po prostu jako jakiś tam zapas. I powiem wam, że <laughs> sąsiad wyszedł z balkonu i zagadał do nas w dwóch kwestiach. Zagadał do nas w sprawie tego, że dziękuję bardzo za ofertę pomocy sąsiedzkiej, bo wywiesiliśmy tę kartkę, ale przede wszystkim <laughs> chciałby się dowiedzieć, co zrobiliśmy z tym balkonem, bo wygląda pięknie i on też sobie chce tak oskrobać i odmalować balkon i najlepiej to, żeby mu pustą puszkę po tym oleju, którego używaliśmy, zostawiła albo chociaż spisała wszystkie dane, bo on musi mieć ten sam odcień i koniec. <laughs> Także jestem naprawdę bardzo mi miło, że ktoś z zewnątrz skomplementował naszą balkonową robotę. Jestem w trakcie misji olejowania. Poolejowałam już te stare meble ciemnym olejem, tym samym, którym robiliśmy deski. Nie wiem, <laughs> czy, czy ten taboret będzie się nadawał na taki stolik kawowy, bo on, no on był mocno już uszkodzony. Na razie wygląda całkiem dobrze, bo ten olej jaśnieje z czasem, on teraz jest mocno ciemny. Położyłam aż trzy warstwy tu na wierzch i jeszcze myślę, że czwartą położę w międzyczasie. Teraz zabieram się za te nowe meble, oczywiście bezbarwnym olejem tym razem, ale zanim je wszystkie naolejuję, to je podklejam tutaj. Może mamy zboczenie trochę z tym podklejaniem, ale <laughs> nawet meble balkonowe lubimy mieć podklejone, żeby po prostu nie jechać po tej podłodze bez, bez potrzeby jej tak strasznie nie niszczyć, także to tutaj porobię. Mam średnio dopasowane filce do, do rozmiarów tych nóżek, szczerze mówiąc, więc albo po dwa takie muszę naklejać, albo po jednym takim. Strasznie sobie zrezałam ręce dzisiaj, szorując te barierki. Skaleczyłam się w wielu miejscach, bo ja jestem głupia i nie noszę rękawiczek do takich rzeczy. Przed chwilą też olejowałam tym ciemnym drewnem bez rękawiczek, także wyglądam na rękach, jakbym miała z siedemdziesiąt <laughs> lat, no ale trudno, no już taka jestem i muszę z tym żyć. Skończyłam właśnie olejować meble i myślę, że na dziś mogę już odpoczywać. Postęp balkonowy jest kolejny mebel, którym jest jajo, <laughs> o którym ja dość długo marzyłam i w końcu mam gdzie to jajo mieć. Tu jeszcze widzicie brzydki widok z workami i zdechłym rozmarynem, ale to jak będzie wszystko już urządzone do końca, to pokażę Wam w jakiejś ładniejszej aranżacji. W każdym razie jajo do nas przyszło dwa czy trzy dni temu. Zamówione oczywiście online, bo teraz wszystkie sklepy z tego typu rzeczami są pozamykane. No i podoba mi się bardzo, zwłaszcza ten kształt, bo są też takie gigantyczne jaja, bardziej okrągłe, ale to mi tu nie pasowało za dużo, by to miejsca zajmowało, już by było trochę za ciasno na tym balkonie, także postawiłam na taki węższy. Na obecną chwilę i na możliwości koronawirusowe mamy już na balkonie wszystkie rośliny, które się w nim, na nim w najbliższym czasie znajdą. I mamy trawę pampasową, do niej mamy tu donice, które mają taki system, system drenujący, który zaraz muszę ogarnąć z instrukcją i tutaj poskładać. Mamy też dwa worki ziemi Plus trzeci worek ziemi na zioła. Tutaj mam donicę do naszykowania na chili, które będziemy z nasionek sobie uprawiać. I tu mam zbiór ziół na taką dużą donicę ziołową oraz bazylię i lubczyk, które już są przesadzone od dwóch tygodni, także z nimi nie muszę absolutnie nic robić, tylko kontynuować jakby podlewanie i, i pielęgnację. I to wszystko, co z nimi jest do zrobienia. To trzeba przesadzić, trawy pampasowe trzeba przesadzić i przygotować podłoże na mm, nasze papryczki. No i to tyle. Po ogarnięciu pierwszej dużej donicy powiem Wam, o co z nimi chodzi. To jest taki system, który się nazywa Lechuza Balconera. I my mamy skrzynki osiemdziesięciocentymetrowe, które mają tak. Mają taki system drenujący, żeby po prostu nie syfiły podłogi. Tu mają taki otwierak. Na wypadek jakiejś ulewy lub przelania można to otworzyć i odlać. Natomiast w środku mają po dwie donice i w tych donicach tak, jest żwirek w zestawie. Tu jest zestaw do tej donicy. Żwirek w zestawie jest i się go wsypuje na dno. I do tego jest też ym, kilka <laughs> części do złożenia takiego pływaka, który będzie mówił, jaki jest poziom wody. I ten pływak potem mieszka sobie tu i jest przykryty taką oto przykryweczką. I te dwie donice się wsadza do jednej takiej dużej. One mają tu jeszcze takie rączki, żeby się to łatwiej wyciągało. I tu będzie sobie nasza trawa pampasowa. Także szybko składam drugą, wsypuję już ziemię, wszystko przesadzam, sprzątam i koniec akcji ogrodowej. W sadzeniu kwiatów najbardziej nie lubię sprzątania, ale mam to już za sobą, idę się zaraz myć. Tutaj mamy trawy pampasowe, które na razie wyglądają dość żenująco, zdaję sobie z tego sprawę, ale mam nadzieję, że szybko się rozrosną. Tutaj już znany Wam lubczyk i bazylia. Natomiast jeśli chodzi o te zioła, to mamy tak szałwię, majeranek, cząber, który trochę tak za grubo dla mnie <laughs> wygląda, jak cząber, jak na cząber, ale nazywał się cząbrem. A tutaj mamy estragon tymiankowy, tak się to nazywało. Jakiś miks w każdym razie. No dobrze, zaraz je jeszcze tutaj wszystkie popodlewam, chociaż czekam, aż troszeczkę będzie koniec szczytu słońca, bo nie powinno się tego podlewać w takim pełnym słońcu. I mam nadzieję, że będą miały się dobrze. No zobaczymy, jak im się będzie tutaj żyło. Aha, i jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałam powiedzieć, to to, że ym, to, że te kwiaty tutaj stoją na tym takim szkle hartowanym, to jest prowizorka, bo kupujemy stojak na kwiaty i on będzie najprawdopodobniej tam i będą sobie stały wtedy wszystkie, ale na razie jeszcze go nie ma. Kolejny update balkonowy, właśnie przyszło do nas sto kilo grilla i to jest Broil King Baron S czterysta dziewięćdziesiąt. Oczywiście pokażemy Wam go w całości, jak będzie już złożony. Nie wiem, czy, czy dzisiaj damy radę, bo mamy bardzo do późna pracę, ale zobaczymy. W każdym razie tu mamy grilla, mamy smoker, mamy drewienko do wędzenia i mamy kamień do pizzy. I chyba to są wszystkie akcesoria, jakie dokupowaliśmy, chociaż nie jestem do końca pewna. No i grill jest tu. Jeszcze trzeba załatwić sobie butle gazowe. Chcemy kupić dwie, żeby były na zmianę.
Ogarnąć, jak to się składa, ogarnąć, jak się tego używa, a grill ma docelowo stać w tym tutaj pustym narożniku naszego balkonu. Pada deszcz. Pięknie. Ostatnio jest susza, więc bardzo mnie to cieszy, że pada teraz deszcz. Grill złożony i prezentuje się tak i jest dość duży, ale w sumie myśleliśmy, że będzie gorzej. I już Wam pokazuję, co tutaj w nim jest. Co prawda akcesoria nie są podłączone, ale pokażę Wam je za chwilę. Także tak wygląda środek. Mamy pokrywę, która jest z takim wspomaganiem otwierania, więc jest to dosyć łatwe. Tu są pokrętła, tu mamy szafkę na butle, której jeszcze nie ma. Tu jest boczna półka, którą się składa do przechowywania lub jak się po prostu jej nie potrzebuje. Tu jest boczna półka, która jest kuchenką jednocześnie, którą też można złożyć. I co jeszcze Wam powiem? No i jest na kółkach, no i jest super. <laughs> Na razie tak mi się wydaje, ale jeszcze go nie próbowaliśmy, jeszcze premiery grilla nie było. I zaraz pokażę Wam akcesoria. I tu są akcesoria, jeszcze czekamy na szczotkę. No ale <laughs> szczotka wygląda jak szczotka, więc nie będę na nią czekała, żeby Wam pokazać resztę. Kamień do pizzy, drewienka do wędzenia, skrzyneczka do wędzenia. Tu jest rożen i szaszłykownik, na, znaczy no w sumie rożen to szaszłykownik. Tu ma taki obciążnik, a tu jest do niego napędzanie i ten napęd się wkłada tutaj z boku. Ale na co dzień nie będziemy go trzymać na dworze, no bo on jest elektryczny, więc nie ma co. Przed Wami nasz prawdopodobnie ostatni mebel balkonowy, chociaż <laughs> jeszcze były pomysły leżaków lub, znaczy jednego leżaka lub za, żeby zawiesić tutaj hamak gdzieś w tym rogu, ale zobaczymy. No, na razie te pomysły nie zostaną raczej zniszczone, więc myślę, że nie będziemy czekali z zakończeniem tego filmu, aż już naprawdę podejmiemy decyzję, że absolutnie nic się nie zmienia. W każdym razie to jest regał na kwiaty, czteropółkowy regał na kwiaty. On stanie tam w rogu i on przyszedł do nas troszeczkę podniszczony, ale zajęło mi trzy minuty, <laughs> żeby go doprowadzić do porządku, czyli zeszlifować kilka takich bruzd nieładnych, które, które miał. Znalazłam jakieś stare ścinki papieru ściernego i doprowadziłam to do ładu. Teraz go szybko zaolejuję, jak wszystkie meble, które wystawiam na dwór, i zaraz właśnie jedziemy do sklepu takiego, no w zasadzie ogrodniczego można by powiedzieć, takiego ze wszystkim, ale też z roślinami, po kolejne brakujące jakieś doniczki, może jakieś kwiaty jeszcze. I co prawda przyszło dosyć mocne ochłodzenie, mamy zimną Zośkę teraz, ale mam nadzieję, że za kilka dni już będzie można wszystko wystawiać z powrotem na balkon, wszystkie moje mizerne <laughs> zioła i że będzie tutaj bogato i kolorowo. Przytargaliśmy troszeczkę rzeczy ze sklepu ogrodniczego, no w sumie myślałam, że więcej, no ale jest tyle, ile jest i mamy tutaj goździki, mamy Kufea to się nazywa, tak. Kufea. Mamy miętę, to jest taka odmiana mięty z dużymi liśćmi. Ja lubię mięty im bardziej mięsiste, im bardziej duże, tym lepiej. I ją chcę właśnie do tej, tego rozmiaru doniczki wsadzić, prawdopodobnie do tej. Tu kupiliśmy jeszcze parę podstawek, osłonki i doniczki cztery. I tu mamy jeszcze jeden już taki dość długi bluszcz. No dobra, słuchajcie, wszystko poprzesadzałam i już wam mówię, o co tu chodzi. Wszystkie rośliny są posypane piachem i ziemia jest wymieszana z piachem, ponieważ jest plaga ziemiórek w tym kraju. I po prostu czego nie kupicie, to to ma od razu ziemiórki. Moje koleżanki mają niestety ten sam problem. Nie wszystkie, ale większość. Więc asekuracyjnie w tych roślinach akurat ziemiórek nie było, ale to wszystko zrobiłam. Właśnie skończyłam przesadzać ostatnie kwiatki i balkon uważam przynajmniej tymczasowo za zakończony, więc pokazuję Wam <laughs> efekt końcowy. Otwieram i wychodzimy. Podłoga po odnowieniu cały czas się dobrze trzyma, ale będziemy ją jeszcze raz olejować na pewno w niedalekiej przyszłości. Po lewej stronie od wejścia mamy grilla, który zależnie od tego, jak go używamy, albo stoi tu w trakcie użytkowania, albo idzie sobie tam na tę mm, dużą wolną przestrzeń. Zależy, czy rozkładamy mu wszystkie boki. Tutaj są kontakty, więc jak używamy rożna, to raczej stoi tutaj. Tu mamy, coś światło nam wariuje. Tutaj mamy trawy pampasowe, no, które jeszcze nie są jakichś imponujących rozmiarów, ale potroiły już swoją długość, albo nawet już są cztery razy takie, jak były, więc nie jest źle. Tutaj mamy stół z krzesłami. Stół się rozkłada, ma metr pięćdziesiąt i rozkłada się do dwóch metrów. Tu są też takie szkła hartowane, na których można postawić gorące rzeczy lub jakieś tam kwiaty na tym stawiam. Staram się nie stawiać bezpośrednio na stole, <laughs> oczywiście poza tym, ale to nie jest słońce, to całkiem, całkiem inna sprawa. Tutaj mamy petunie, które na razie jeszcze może nie są jakieś wielce okazałe. Myślę, że tutaj przydałaby się piąta doniczka, ale te cztery muszą wystarczyć. Mam nadzieję, że to się jakoś ładnie rozrośnie. I dalej mamy tak, mamy jajo, które dobrze się bardzo nam sprawuje, już jakiś czas tutaj z nami jest i naprawdę lubimy sobie w nim siedzieć. I tutaj mamy kącik kwiatowy. Kwiatów jest dość dużo i ziół. Nie zmieściły się wszystkie w tym dedykowanym, czy na tym dedykowanym regale, więc trochę ich stoi tu. Już Wam mówię, co tutaj się znajduje. Więc tutaj mamy bluszcz, tutaj mamy coś, co już zapomniałam, jak się <laughs> nazywa, ale już Wam o tym mówiłam. Tutaj mamy chili, które na razie <laughs> wyglądają jak wyglądają, więc to przemilczmy. Goździki odmianę mrozoodporną, tam mamy majeranek, tu mamy cząber.
I tu mamy na dole jeszcze tak, tam są inne chili, lubczyk, mięta, bazylia, rozmaryn. Tutaj jest inny gatunek mięty, oregano i dwa gatunki tymianku. Taki klasyczny tymianek i tymianek taki srebrzysty czy też cytrynowy, zależnie z którego <laughs> języka będziemy to tłumaczyć. I tak wygląda nasz balkon. Na razie nie planujemy żadnych dodatkowych mebli tutaj. Chociaż był plan, żeby tu gdzieś było coś takiego, leżak albo może hamak jakoś przewieszony przez te barierki, no ale <laughs> na razie nie będzie, bo też nie chcę tutaj tego strasznie zagracić. Jak są jakieś imprezy, to stół się tak rozkłada tu dalej, dostawia się krzesła, więc ta wolna przestrzeń jest tu potrzebna. Wybaczcie, że nie pokazuję wam em, takiego pełnego widoku, bo no wiecie, ze względów <laughs> ochrony prywatności nie będę robiła bezpośrednich rzutów na osiedle i na widok, ale mam nadzieję, że jakiś tam obraz tego balkonu macie. I to wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Zachęcam Was też do obejrzenia innych odcinków z innymi pomieszczeniami. Listę tych filmików znajdziecie w opisie pod tym filmem. A na dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!